Cześć, tu Jarosław. Dzisiejsza niedziela przy akwarium spod altany. Akurat trwa podmiana wody. Jakaś jedna trzecia, może, może trochę mniej. W akwarium nic specjalnego się nie dzieje. Młode glonojady już wypłynęły z tej nory. Szukałem raczka, tego mniejszego. Myślałem, że już po nim, ale, ale jest tam gdzieś skitrany w tych, w tych kokosach. Niestety linobium coś nie chce, nie chce tutaj rosnąć. Nie wiem, czego brakuje. Może światło? Nie mam pojęcia. Tutaj Anubias wypuścił jakieś młode. Trzeba te stare obciąć, bo, bo tylko szpecą. Także taka niedziela. Trzeba ją wykorzystać. Zwłaszcza, że pogoda za oknem nie rozpieszcza, także posiedzimy przy akwarium. Wymiana ręczna, niestety. Ale co zrobić? Dobra. Wylewam to. Nalewam świeżej wody. Włączam filtry. Podmiana wody trwa, a w tle leci wysoki zamecek. <laughs> Kto bardziej z południa Polski powinien go znać.
Dobra, dolewamy dalej tej wody. Oczywiście wlewana jest kranówka, nie inaczej. I tak się prezentuje akwarium spod altany po podmianie wody. Także wszystko na razie żyje. Co prawda wyłowiłem dzisiaj jedną sztukę gupika samicy, ale to pewnie od starości. Ten rak, on cały dzień przechodzi koło, koło tego wszystkiego tutaj przy szybie. Dobra, nie zanudzam. Jeszcze dam. Akurat mi się rozmroził żywy pokarm. Podam ich, niech, niech sobie pojedzą.
I tak oto wygląda podana mrożonka wypłukana, a te głodomory nie odpuszczają. Tak samo jak i te. Dobra, nie zanudzam. Pozdrawiam wszystkich. Zapraszam na kolejne filmiki. Do usłyszenia. Cześć.